Cześć kochani, nagrywam trzeci filmik. Pokażę Wam te ubrania, o których Wam mówiłam. Ta bluzka z lemoniadami kosztowała mnie 11 zł i 99 groszy. To jest już drugi film, bo pierwszy mi nie wyszedł. Pies mi wszedł, skoczył na telefon i wyłączył nagrywanie. Ta bluzeczka kosztowała mnie 9,99. Taka. Z wycięciami z przodu i z tyłu. Kosztowała mnie 3,99. Ta bluzka kosztowała mnie 6,99. Ta bluzka jak piżama. Nie wiem za ile. Te dwie pary skarpetek, nie skarpetek, stópek, kosztowała 5 zł. Obydwie. Razem wyszło 10. Takie skarpetki kosztowały też 10 zł. Takie śliczne spodenki kosztowały 39 zł. A te spodnie z takimi ładnymi prześwitami. Tu na przykład możecie zauważyć takie niebieskie plamy. O, na przykład tu, o, widać takie niebieskie plamy. Z tyłu mają jeszcze taką jakby świecącą się dwa. I one mnie kosztowały 25 zł. I tak. I żeby nie kończyć dwuminutowego filmu, pokażę Wam jeszcze moje dwa nowe długopisy. Takie dwa. Jeden z reniferem, a drugi z pandą. Następnym razem może Was zabiorę do Carrefoura na dział szkolny. A jeżeli nie, to może do Pepco, na działkę albo do parku linowego.
Jak będę zakładać sprzęt i jak będę po. Niestety nie będę mogła pokazać, jak będę na linach, bo mam telefon. Więc pokażę wam jeszcze może całą żółwia. Czy chcecie filmik o żółwiu? Osobny. Sorry za odgłosy w tle. Ale chyba wam nagram drugi filmik. Więc pa! Chodźcie od razu na drugi filmik. Pa!